Dziesięć, dziewięć, osiem.
Co robisz?
Sprawdzam, jak dokładny jest wehikuł czasu Ignacego.
Liczysz na punktualność Ignacego? <laughs> Jak zawsze się spóźni.
Ostatnim razem podał mi dokładną godzinę i sekundę swojego ponownego pojawienia się.
Nawet się jeszcze nie zaczęłam pakować.
Maja, ty nic nie rozumiesz. Ignacy ma maszynę czasu. Już nigdy się nie spóźni.
Tak? To spójrz na zegarek.
O nie, jest już dziesięć sekund po czasie.
A nie mówiłam? Ignacy zawsze...
Ile się spóźniłem?
Całe dwadzieścia sekund.
O, całkiem nieźle. Muszę dopisać to do moich obliczeń.
Nie zdążyłam się spakować!
Pracuję nad punktualnością. A jeśli już o czasie mowa, to zapraszam was w kolejną podróż.
Hurra!
Słuchajcie, od lat zastanawiam się, jak to właściwie jest z wynalazcami. Skąd biorą swoje pomysły? Ja sam czasem zastanawiam się, skąd biorą się moje.
E, e, może wypijasz je rozpuszczone w porannej kawie?
Maja!
Może... A może po prostu to sprawdzimy?
Tylko nie wysyłaj nas do wnętrza twojej głowy!
<laughs> Nie. Zapraszam was do pracowni Jana Czochralskiego. Według moich danych za mniej więcej minutę nastąpi przełom w dziedzinie elektroniki.
W tym przestarzałym laboratorium? Przecież tu nie ma nawet telewizora.
No właśnie. Metoda krystalizacji krzemu otworzy drogę do powstania wielu wynalazków. Czochralski nie zdaje sobie sprawy, jak ważne będzie jego odkrycie. Nikt wtedy nie myślał o przenośnych komputerach, telefonach i lataniu w kosmos. Ewentualnie marzył, ale to nie należało już do nauk ścisłych. Ale uwaga!
Nic się nie dzieje.
To już za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
I co?
Patrzcie, pan Jan zamiast w kałamarzu zanurzył swoje pióro w jakimś dziwnym płynie. To by potwierdzało teorię Mai, że pomysły pływają w cieczy.
Ta ciecz to rozpuszczona cyna. A Czochralski zamoczył w niej pióro i teraz ogląda pod lupą to, co się do niego przyczepiło. To monokryształy cyny. To niesamowite. Przełom nastąpił przez przypadek. Gdyby Czochralski się nie pomylił, prawdopodobnie nie dokonałby odkrycia metody krystalizacji krzemu.
Krystalizacji czego?
Krzemu! Ale o tym za chwilę. Wracajmy do maszyny. Zobaczcie. Ten piec to maszyna do krystalizacji krzemu metodą Czochralskiego. W środku są podgrzane polikryształy krzemu, czyli roztopiona ciecz zawierająca pierwiastek chemiczny krzem. Krzem jest niezbędny do produkcji wszelkiego rodzaju elektronicznych urządzeń. Trzeba go tylko z tej cieczy wydobyć. Zanurzamy w cieczy zarodek kryształu krzemu. Zupełnie jak Czochralski, który zanurzał w cynie swoje pióro. Wprawiamy ciecz w ruch obrotowy i powolutku wyciągamy. Powstaje piękny i równy kryształ krzemu, który jest w każdym urządzeniu elektronicznym. Laptopie, telefonie komórkowym, telewizorze.
Wow! Gdyby nie pomyłka, nie byłoby tego wszystkiego.
Dokładnie. Tylko co ja z takim odkryciem pocznę?
To proste. Musisz się specjalnie mylić i robić błędy.
Wszyscy je robią, ale nie każdy odkrywa dzięki nim metodę krystalizacji krzemu.
Czyli nie o błędy chodzi. To o co?
O wnioski!
To jest właśnie to! Gdyby Jan Czochralski nie był wybitnym naukowcem, nawet nie zauważyłby, jak ważnego odkrycia dokonał. Eureka! <laughs>
Tomek, w nogi, uciekamy!
Poczekaj! Może coś dzięki temu odkryjemy.
Tak, odkryjemy, że dziadek każe nam jutro czyścić przez cały dzień probówki w pracowni.
Brawo, Maju! <laughs> Wyciągnęłaś odpowiednie wnioski. Wystarczy być uważnym obserwatorem i wyciągać odpowiednie wnioski, a przyszłość będzie rysowała się bardzo klarownie. Jak wyczyszczone przez was jutro probówki.
O nie.
O nie! <laughs>
Drove to you, my babe. With you, I'm stronger. I, I wave to the streets. Now we're in this place.